To się musi dziać. Ewangelia się dzieje. I trzeba mieć świadomość, że Kościół jest i będzie w opozycji do tego świata, ale dlatego jest nadzieją świata i ludzkości w Jezusie Chrystusie. Bardzo się cieszymy, że przy tych spadających wskaźnikach różnych w Kościele mamy wzrastającą liczbę pielgrzymów. We wszystkich naszych sanktuariach w tym roku zauważamy olbrzymi wzrost. Coraz więcej młodych, coraz więcej młodych małżeństw z dziećmi. Mimo tego, że w naszej tarnowskiej diecezji w tym roku zorganizowaliśmy pieszą, rowerową pielgrzymkę na Jasną Górę, mimo tego, że są pielgrzymki do Tuchowa z różnych ośrodków modlące się w intencji powołań, to zauważamy, że wzrasta ruch pielgrzymkowy i zaangażowanie zwłaszcza młodych małżeństw z dziećmi w życie Kościoła, w życie naszych parafii. Dostrzegamy też większe zaangażowanie mężczyzn w życie wspólnot parafialnych w Kościele. Drodzy siostry i bracia, patrzymy cały czas z nadzieją, mimo tego, że są te wskaźniki negatywne, które nas cały czas spotykają. Uwzględniamy fakt, że wpływ na taki stan rzeczy ma między innymi destrukcyjne oddziaływanie współczesnej cywilizacji. Pragnęlibyśmy jednak, żeby podejmowane przez nas działania przynosiły większe owoce. Podobnie rozgoryczenie przeżywają także nieraz rodzice. Bywa bowiem tak, że pomimo najszczerszych zabiegów i całego włożonego wysiłku ich dziecko, gdy dorasta lub staje się samodzielne, gubi się w życiu, buntuje, zrywa relacje z rodzicami, porzuca praktyki religijne i zapiera się wiary. Patrzyłem na młodzież z duszpasterstwa w naszej diecezji. Często patrzę, chłopcy tacy energiczni, pełni życia, zaangażowania w życie parafialne, dziewczyny pełne takiego wyrazu, optymizmu, energii. Zaczyna się okres studiów. Ja nie wiem, czy, czy wykłady na studiach rzeczywiście dotyczą materii powiedzmy, danego przedmiotu, czy fizyka to fizyka, chemia to chemia i tak dalej. Czy ci profesorowie prowadzą jakąś działalność agitacyjną liberalno-lewicową? Bo po kilku miesiącach przyjeżdża inna młodzież. Zbuntowana, smutna, przygnębiona, z jakimiś szalonymi ideologiami. I to często dla rodziców jest i dla dziadków bardzo bolesne, trudne doświadczenie. Co Jezus mówi o porażkach i sukcesach? Źródła sukcesu, o ile tak można powiedzieć, Jezus upatrywał właściwie tylko w jednym – w wypełnianiu woli Bożej. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus pochwalił apostołów. Wyście wytrwali przy mnie w moich przeciwnościach. Jego nauczanie nie było gładko przebiegającym procesem, w którym doświadczał on jedynie czci i uwielbienia. Jego pasterzowanie, nauczanie, wychowanie i formowanie ludzi było nierzadko ogromnym zmaganiem pośród przeciwności. Ale Jezus bardzo docenia wierność apostołów i to, że wytrwali przy nim. Nie możemy się spodziewać, że prowadzone przez nas duszpasterstwo, katechizacja, ewangelizacja, wychowanie młodego pokolenia będą jakimś cudem bez goryczy porażek i trudności. Trzeba natomiast ufać, że każde zasiane dobro wcześniej czy później przyniesie owoc. Może się zdarzyć, że dojrzały już człowiek po różnych doświadczeniach życiowych przypomni sobie słowa usłyszane w kościele, na lekcjach religii, przypomni sobie słowa, które wypowiedzieli do niego rodzice, znajomi, przyjaciele i powie: wiem, w którym kierunku pójść pośród tego zagubienia. Nawet jeśli zdarzy się komuś pobłądzić, tak jak synowi marnotrawnemu z przypowieści, to będzie wiedział, gdzie wrócić. Właśnie w trosce o przyszłość młodego pokolenia musimy także dbać o odpowiednią przestrzeń wychowawczą, gwarantowaną również przez nasze państwo. Taką przestrzenią od trzydziestu czterech lat są także lekcje religii prowadzone w szkole. I nie chodzi tylko o lekcje religii. Rodzice chrześcijańscy, z których podatków też utrzymywana jest szkoła, a chcę powiedzieć, że w naszej diecezji, w pozostałych diecezjach podobnie, ponad osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent rodziców deklaruje potrzebę lekcji religii dla swoich dzieci w szkole.
Trzeba więc powiedzieć, rodzice chrześcijańscy, z których podatków też utrzymywana jest szkoła, mają prawo domagać się, aby szkoła poprzez obecne w niej lekcje religii wychowywała dziecko w harmonii z systemem wartości chrześcijańskich. Poza tym lekcje religii są naturalnym elementem edukacji w naszej kulturze i cywilizacji, której fundament stanowi chrześcijaństwo. Rodzice mają prawo do wychowywania religijnego i moralnego swych dzieci zgodnie z własnym przekonaniem. Zapewnia im to Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. W sytuacji, gdy tak wielu młodych ludzi traci sens i wolę życia, popada w różne schorzenia i niestety coraz częściej targa się również na własne życie, tym bardziej potrzeba mocnej podbudowy duchowej, siły płynącej z wiary w Boga oraz motywacji, jaką daje nadzieja chrześcijańska. Nie wiem, czy ta antropologia bez Boga, oparta na powrocie do bolszewizmu, do systemów neomarksistowskich, także w procesie wychowania i budowania nowego, tak zwanego nowego społeczeństwa, czy rzeczywiście doprowadzi do raju na ziemi. Tutaj przez kilkadziesiąt, kilkaset lat, ale myślę o tych kilku, kilkudziesięciu lat, stąd kardynał Wojtyła, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński i inni pasterze Kościoła mówili o tych samych błędach, które teraz rykoszetem wracają, ale my jak gdyby tracimy wrażliwość, ten system ostrzegania w sobie i nie widzimy już w pełni zagrożeń, które wciąż powracają w nowych odsłonach. I w rzeczywistości ostatecznie niszczą człowieka. To miejsce, gdzie teraz jesteśmy, Sanktuarium Matki Bożej na Jasnej Górze, jest świadkiem niezliczonych historii ludzi, którzy dzięki wierze odzyskali sens życia, podnieśli się z ciężkich upadków i niepowodzeń życiowych, odzyskali nadzieję i radość życia. Apeluję zatem do Was, rodziców chrześcijańskich, katolickich, upominajcie się o wasze prawo do wychowania religijnego i moralnego waszych dzieci. Upominajcie się o taką przestrzeń wychowawczą, która będzie służyła dobremu wychowaniu dzieci i pomoże im uniknąć życiowych dramatów. Nie tylko W środowisku szkolnym, ale w środowisku funkcjonowania naszego narodu, naszego kraju, naszego państwa. Młodzi przyjaciele, apeluję do was, nie dajcie się oszukać płytkim, fałszywym ideologiom, ale bądźcie mądrzy, szukajcie, czytajcie, myślcie, używajcie rozumu, analizujcie, wnikajcie w Ewangelię Chrystusa. Wtedy dostrzeżecie prawdę o sobie, o swoim życiu, uzyskacie sens własnego istnienia i cel w Bogu. Umiłowani bracia i siostry pielgrzymi, życie Jezusa było pasmem trudności, przeszkód, a po ludzku także porażek. A jednak było ono w pełni zwycięstwem i zrodziły, zrodziło owoc przeobfity. Nie zniechęcajcie się przeciwnościami, trudnościami i porażkami, jakie napotykamy na naszej drodze. Trwajmy mocno przy Chrystusie. Jak apostołowie, trwajmy przy Nim pośród przeciwności aż do końca. Niech Boga Rodzica Maryja, Królowa Polski, strzeże nas i bezpiecznie prowadzi przez życie do ostatecznego celu w niebie. Amen.